Drodzy bracia i siostry, tak jak mówi do nas temat dzisiejszy, wskazuje, tak jak też powiedzieliśmy sobie na początku tego naszego, tej naszej liturgii, naszego spotkania, to, czemu chcemy się przyjrzeć, jest wiara. I dzisiaj często spotykamy się z sytuacjami wielu pytań o wiarę, wielu pytań o jej sens. Może tym bardziej, gdy wiele osób niestety czasami może nam bliskich, w naszych rodzinach, odrzuca wiarę, odrzuca Boga. W jakiś sposób pokazując, że według nich ta droga nie ma sensu, według nich jest to zły wybór. Bracia i siostry, chcemy się zastanowić, czym jest wiara i co jest jej przedmiotem, do kogo wiara prowadzi. I podejmując tą refleksję jakby nad tym, czym jest wiara, chcemy sięgnąć do tego, co mówi nam Pismo Święte na temat wiary. Oczywiście bardzo trudno jest przekazać wszystko na temat wiary, bo jest to temat bardzo obszerny, ale choć pewne jakby pewne wybrane fragmenty, aby nam pokazać, czym jest wiara, posłuchajmy. Jakby wejdźmy w tę sytuację. I to, co odnośnie wiary mówi nam już sam źródłosłów hebrajski, odnośnie do wiary używa dwóch terminów. Jeden, amen, to jest poczucie siły i pewności, a drugi, batach, to jest bezpieczeństwo i zaufanie. Te dwa terminy jakby wpływają na termin, który określimy jako wiarę. Czyli z jednej strony poczucie pewnej pewności, siły, z drugiej strony bezpieczeństwo. I rzeczywiście w związku z tym wiara jest z jednej strony zaufaniem, którym obdarza się osobę, wobec której się wierzy. Wiara jest zaufaniem, które angażuje całego człowieka. Ufam tej osobie, wierzę jej. Z drugiej strony wiara, wiara w rozumieniu takim właśnie religijnym jest to też pewien akt intelektualny, czyli takie otwarcie na słowo i otwarcie na znaki. Otwarcie na to, aby poznawać tą osobę, której wierzę i wobec której, e, której chcę wierzyć, której chcę ufać.
Bracia i siostry, takim szczególnym ojcem wiary w Starym Testamencie jest Abraham. Gdy Bóg powołuje Abrahama, którego przodkowie służą innym bogom, Bóg przychodzi do niego, powołuje go i przyrzeka mu dwie rzeczy: ziemię oraz liczne potomstwo. I mimo e, temu, że jest to wbrew wszelkiemu prawdopodobieństwu, Abraham wierzy Bogu, wierzy w Jego Słowo, wierzy, że to, co Bóg, to Słowo, które Bóg do niego kieruje, jest prawdą, że się zrealizuje. I całe swoje życie powierza tej Bożej obietnicy. I gdy przyjdzie chwila próby, gdy całe te koleje jego losu różne, jego życia doprowadzą do sytuacji, w której rzeczywiście będzie miał syna, Bóg postawi przed nim konkretną próbę, w której Abraham będzie gotów złożyć swojego jedynego syna w ofierze. Tego, w którym miała się spełnić obietnica. On jest gotów, jakby ufając Bogu, jest gotów spełnić tą prośbę zabicia swojego syna. Wiemy, że ostatecznie Bóg przy, yy, inaczej potoczy tą decyzją. Syn zostaje ocalony. Natomiast chodzi o to, że w tym pokazana jest właśnie wiara Abrahama. I dla, dla tej wiary on jest wierny Słowu Boga, temu Słowu, które Bóg do niego kieruje. I dlatego właśnie ze względu na jego wielką wiarę jest też uznany jako ojciec, ojciec wiary. W Nowym Testamencie, w momencie, gdy Jezus Chrystus przychodzi z miłości do człowieka, przychodzi na ziemię, przychodzi na ten świat, to, co, to czego rozpoczyna swoje głoszenie, swoje, swoją naukę, głosi zbawienie, głosi nadchodzące Królestwo Boże. I przez swoje właśnie głoszenie, nauczanie, jak też przez swoje czyny, cuda, gromadzi uczniów wokół siebie. Stawia przed nimi tą możliwość uwierzenia, uwierzenia w Niego i uwierzenia w Słowo, które On głosi. Prowadząc ostatecznie uczniów, którzy też przeżywają różne wątpliwości, prowadzi ostatecznie uczniów do decyzji, którą wyznaje Piotr, uznając, że Jezus jest Mesjaszem, że Jezus jest Chrystusem. Wiara w Jezusa, wiara w Jego Słowo staje się też więzią, która łączy uczniów.
To, co sprawia, że idą za Jezusem razem, wspólnie, jest wiara w Niego. Idą za Nim, ponieważ wierzą Jemu i wierzą Jego Słowu. I wiara ta pochodzi od Boga, ale jest też tą decyzją człowieka, odpowiedzi na tą łaskę, e, odpowiedzi na właśnie konkretne słowo, konkretne czyny, konkretne doświadczenie, które spotyka, które przeżywają w swoim życiu apostołowie. Później, jak wiemy, moment bardzo trudny, moment męki, śmierci Jezusa jest czasem pełnym lęku. I wiemy, że zabraknie uczniom wtedy z całości w wierze, że opuszczą Jezusa. To jednak moment zmartwychwstania, moment, w którym Jezus Chrystus pokonuje śmierć, pokonuje cierpienie i żyje. Moment, w którym uczniowie przekonują się, też przez doświadczenie, że rzeczywiście Jezus Chrystus żyje, że w Nim realizują się Boże obietnice, obietnice pełne miłości wobec człowieka. Staje się momentem, w którym ich wiara zostaje ugruntowana. E, zostają tak mocno ugruntowani w tej wierze, w uwierzeniu Chrystusowi, że są gotowi oddać za Niego życie. E, czytając Dzieje Apostolskie, czytając historię właśnie uczniów, apostołów, widzimy bardzo jasno, nic nie jest w stanie ich zatrzymać. Dlaczego? Bo wierzą w to, że Jezus Chrystus pokonał wszystko i że żyje, że jest obecny. I ten fakt, to doświadczenie, ale też ta odpowiedź wiary na to doświadczenie powoduje, że niosą tą dobrą nowinę dla całego świata. Idą i głoszą. I dzielą się tym słowem, które sami doświadczyli. Po co? Po to, aby innym dać szansę usłyszenia i w odpowiedzi na Bożą łaskę odpowiedzi na wiarę, uwierzenia temu słowu, uwierzenia tej dobrej nowinie, że w Jezusie Chrystusie spełniają się wszystkie dobrodziejstwa, jakie Bóg obiecał człowiekowi, że w Jezusie Chrystusie człowiek dostępuje odpuszczenia grzechów, że w Jezusie Chrystusie człowiek uzyskuje zbawienie i życie na wieki. I tą dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie właśnie dlatego, że w nią uwierzyli, chcą zanieść całemu światu. I w ten sposób rodzi się dalej wiara Kościoła. A więc wierzyć to w pierwszym rzędzie przyjąć, przyjąć tą dobrą nowinę, przyjąć tą naukę, którą głoszą świadkowie, wyznając, że Jezus Chrystus jest Panem.
Ta prawda z czasem, przekazywana coraz dalej, przekształca się w nauczanie. To nauczanie, które towarzyszy tym dwudziestym ponad wiekom chrześcijaństwa. Ale w tym słowie głoszonym, w tym słowie, które ma rodzić wiarę, działa sam Bóg, który łaską dotyka serca człowieka, aby właśnie dać szansę tej odpowiedzi, czyli uwierzenia Bogu. I słuchać, słuchać tego słowa, słuchać tego, co mówi Bóg, oznacza odrzucić inne bóstwa i zwrócić, tak jak powiedzieliśmy, że wiara angażuje całego człowieka. Zaufanie człowiek jakby buduje wobec osoby, tak samo tutaj oznacza odrzucić inne bóstwa, przyjęcie wiary w Jezusa i zwrócenie się do Boga żywego, prawdziwego. Uwierzyć to znaczy uznać, że Pan Jezus rzeczywiście wypełnił Boży plan. Uwierzyć to też, myślę, każdy z nas to przyjął, to wreszcie przyjąć chrzest, wyznając wiarę w Ojca, Syna i Ducha Świętego. I przez chrzest chrześcijanin zostaje wprowadzony do Kościoła. Uwierzywszy temu Słowu, uczestniczy w nauczaniu, w liturgii Kościoła. I właśnie w Kościele Bóg urzeczywistnia swoje plany, dokonuje zbawienia, ale też umacnia wiarę. Umacnia wiarę tych, którzy poszli za Nim. Wiara człowieka realizuje się przez uległość wobec Bożych planów. Skoro człowiek uznaje, że to Bóg jest Panem, że Bóg w Jezusie Chrystusie zrealizował te wszystkie plany i obietnice wobec człowieka, człowiek gotów jest właśnie być uległy wobec planów Boga i prowadzić życie zgodne z Jego wskazaniami, iść za Bogiem. A więc, bracia i siostry, wiara z jednej strony, jak już powiedzieliśmy, jest łaską. To Bóg jakby przychodzi z tym darem wiary do człowieka. Bóg przychodzi z tą łaską. Przychodzi do nas przez wiarę naszych rodziców, przez to, że mamy tą możliwość słuchania Słowa Bożego.
To jest właśnie ta konkretny dar, konkretna łaska Boga dla każdego z nas. Ale z drugiej strony, wobec tej łaski Boga potrzeba wolnej decyzji człowieka, odpowiedzi. Odpowiedzi na to Boże doświadczenie, na Boże Słowo. Czyli odpowiedzią jest uwierzenie Bogu. Uwierzenie w to, że rzeczywiście to Słowo, które Bóg do mnie kieruje, jest prawdą. Że w Jezusie Chrystusie, w Jego miłości do mnie i do Ciebie, znaczy przez Jego miłość do mnie i do Ciebie, przez to, że właśnie z miłości oddał za mnie i za Ciebie swoje życie, ale dla mnie i dla Ciebie zmartwychwstał, abyśmy mogli uczestniczyć w pełni życia. Że w Nim właśnie dokonało się to wszystko, co Bóg obiecał. I bracia i siostry, dzisiejszy, dzisiejszy patron, który nam towarzyszy, święty Fidelis Sigmaringen, tak jak powiedziałem, jest bardzo dobrym właśnie przykładem człowieka, który uwierzył, który odpowiedział na tą łaskę wiary. Urodził się w Niemczech, zdobył doktorata, doktorat z filozofii prawa, więc był człowiekiem bardzo wykształconym, ale widząc różne sytuacje życia, które go zaniepokoiły, postanawia wstąpić do zakonu kapucynów. I tam otrzymuje, jak wspomniałem na początku też dzisiejszej liturgii, imię Fidelis, z łaciny wierny, wierzący. Współbrat, który przyjmuje go do zakonu, kieruje do niego słowa z Apokalipsy: bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia. Fidelis głosi Chrystusa z wiarą. Mówią świadkowie w swoich kazaniach, jest bardzo łagodny, spokojny. Szanuje inne myślenie u ludzi. I zostaje posłany do protestantów, do tych, którzy odrzucili wiarę Kościoła katolickiego. To jego głoszenie, właśnie głoszenie z wiarą, głoszenie człowieka, który jest też świadkiem, przynosi wielkie owoce nawrócenia, również wśród przywódców e, właśnie protestantów. W pewnym momencie dochodzi do sytuacji, w której zostaje zaproszony do Szwajcarii, aby tam głosić Chrystusa, aby tam głosić wiarę w Kościół także. I to zaproszenie jest w pewien sposób pułapką, to znaczy po głoszeniu, gdy wychodzi, dopuszcza mury Kościoła, E, otaczają go przeciwnicy i stawiają przed nim jednoznaczną decyzję. Albo wyrzeknie się wiary w Kościół katolicki, albo zostaje zabity, zostanie zabity. Fidelis jest wierny do końca i ginie pod ciosami noży i maczug przed tym kościołem, w którym właśnie wygłosił to ostatnie kazanie. Bracia i siostry, dzisiaj przez Jego wstawiennictwo chcemy prosić o łaskę wiary, umocnienia naszej wiary w Jezusa Chrystusa. Umocnienia wobec tych różnych, jak powiedziałem na początku, przeciwności, których doświadczamy w naszym życiu. Sytuacji, w której czujemy, że nasza, sła- nasza wiara jest słaba. Chcemy prosić o to umocnienie, ale także chcemy podjąć tą naszą decyzję otwarcia na, ten, na tą łaskę wiary, naszą decyzję pójścia za Chrystusem. I ta nasza decyzja dziś będziemy też wyrażać przez odnowienie naszych przyrzeczeń chrzcielnych, przez wyznanie w ten sposób także naszej wiary, wiary w Boga, wiary w Trójcę Świętą. Zachęcam nas wszystkich do takiej wielkiej otwartości na, na właśnie na tą łaskę, którą Pan Bóg chce dziś dokonać w naszym życiu, w naszym sercu, ale także w tej otwartości na tą decyzję, że, że Bóg jest wiarygodny, że ze względu na Jego wielką miłość do nas chcę Mu zaufać.